Wobec tego jak to wyjaśnić?
Explain this? There are those who believe that what came down at Roswell was more than just a disc.
Są tacy, którzy wierzą, że w Roswell spadł nie tylko latający talerz.
Tom Carey and Don Schmidt are seasoned U F O investigators.
Tom Carey i Don Schmidt są doświadczonymi badaczami U F O.
They have dedicated over twenty years to this story.
Nad zagadką Roswell pracowali dwadzieścia lat i twierdzą, że znaleźli rozwiązanie.
They are convinced they have uncovered the truth.
What crashed at Roswell was not Earth.
To, co się rozbiło w Roswell, nie pochodziło z Ziemi.
This has been confirmed to us by scores of witnesses who witnessed the craft and its deceased occupants.
Potwierdzili to liczni świadkowie, którzy widzieli pojazd i jego martwych już pasażerów.
And its deceased occupants.
Martwych pasażerów.
Deceased occupants.
Real dead aliens?
Trupy prawdziwych kosmitów?
Now we're talking.
To co innego.
There were up to five, six, seven bodies found at three locations, we believe.
Było pięć, sześć albo siedem ciał znalezionych w trzech miejscach.
It wasn't until just a few years ago that we found out that Mac Brazel, who found the original wreckage, also found bodies at a site just a few miles from the debris field.
Dopiero kilka lat temu udało nam się ustalić, że Mac Brazel, który znalazł pojazd kosmiczny, odnalazł także ciała w miejscu oddalonym o kilka mil od wraku.
And how do they know this?
Jak to ustalili?
Tom and Don talked to witnesses and their daughters and brothers and grandchildren, all of whom describe bizarrely similar things.
Tom i Don rozmawiali ze świadkami, ich rodzeństwem, dziećmi i wnukami, a wszyscy opisywali intrygująco podobne rzeczy.
I think by the very consistency of the eyewitness testimony, we were dealing with something, as one of the retired officers once stated, well, they sure weren't from Texas.
Zgodność relacji świadków świadczy o tym, że to nie blaga. Jeden z emerytowanych oficerów powiedział, z pewnością nie pochodzili z Teksasu. Pierwsze zarejestrowane wywiady z mieszkańcami Roswell.
They uh, were small, they had large heads for their size.
Byli niscy, mieli bardzo duże głowy jak na swój wzrost.
They had very large heads that were shaped larger on top.
Mieli duże głowy, szerokie na górze i zwężające się ku dołowi.
The heads were <clears throat> very much larger
Ich głowy były nieproporcjonalne, duże w stosunku do rozmiarów ciała.
than the body. It was out of proportion for the size of the body, the head. The eyes were very deeply uh, set back and set in.
Mieli głęboko osadzone oczy.
The amazing thing about the skulls that they were kind of flexible.
Niezwykłe było to, że ich czaszki wydawały się elastyczne. To nie była twarda kość.
It wasn't, you know, like a hard skull.
And Granddaddy said their heads were large, and the little suits that they had on,
Dziadek opowiadał, że mieli duże głowy i takie jakby małe ubranka z materiału, który przypominał jedwab.
you couldn't, it was just like um, silk or something.
And um, humanoid looking, but not like us.
Byli humanoidalni, podobni do ludzi, ale nie tacy jak my.
You have to admit that is rather strange.
Musicie przyznać, że to dość dziwne.
Why exactly would all these separate individuals make up the same story?
Po co tyle nieznających się osób miałoby opowiadać tę samą zmyśloną historię?
As unlikely as it might seem to some people, although to me the motif body thing, the whole thing makes sense.
Niektórym to wydaje się nieprawdopodobne, ale moim zdaniem motyw ciał idealnie pasuje do tej historii.
It's gotta be a crew on the darn <laughs> craft, you know, um, because why did it crash?
Pojazd musiał mieć załogę. Dlaczego się rozbił?
Probably somebody made a mistake.
Bo pewnie ktoś popełnił błąd.
That's crews being thinking individuals.
Tam była załoga. Żywe, myślące istoty.
So imagine you have actually seen an alien life form.
Zatem wyobraźmy sobie, że widzieliśmy kosmitę.
Why wait for thirty years to talk about it?
Dlaczego mielibyśmy czekać trzydzieści lat, by o tym powiedzieć?
Seems like a pretty big story to just sit on.
Kto tak długo utrzymałby język za zębami?
Unless, of course, you were threatened.
Może ktoś, komu grożono.
He said, you did not see anything. There was no crash here.
Powiedział, niczego nie widziałeś, nie było żadnej kraksy.
I said, hey, look, mister, I said, I'm a civilian and I can't do a damn thing here.
A ja na to, słuchaj pan, jestem cywilem i nie możecie mi nic zrobić.
He said, oh, yes, we can, mister. He said, somebody will be picking your bones out of the sand.
A jakże możemy, odparł, kiedy ktoś znajdzie twoje kości w piachu.
The military police came and told George and I that if we ever told anything about this incident, talked about it in any way, that not only we would be killed, but the family.
Przyjechali żandarmi i powiedzieli George'owi, że jeśli komukolwiek opowiemy o tym incydencie, zginiemy nie tylko my, ale i cała rodzina.
One of the few times I remember my dad being serious was when he came in and he informed my mother that, hey, this didn't happen.
Pamiętam jedną z tych nielicznych chwil, kiedy tata był śmiertelnie poważny. Powiedział wtedy mamie, pamiętaj, nic się nie wydarzyło.
Didn't, didn't happen at all.
Nie rozmawiaj o tym z przyjaciółkami ani z nikim innym.
So don't talk to your, your friends about this or anybody else as far as that goes.
There are problems with witness testimony.
Relacje świadków budzą wątpliwości.
Maybe they want to believe so badly that they don't realize they're stretching the truth.
Być może ludzie pragną wierzyć tak mocno, że nie zauważają, iż naciągają prawdę.
For Roswell in particular, a huge problem is the forty or fifty years that have elapsed.
W przypadku Roswell kłopot polega na tym, że od rzekomej kraksy minęło już pół wieku.
You don't even find it in U F O books from the sixties.
W ufologicznych książkach z lat sześćdziesiątych nie ma o niej nawet wzmianki.
And then all of a sudden, like a phoenix from the ashes, Roswell evolves into this huge expanding mythology.
Aż tu nagle niczym Feniks z popiołów Roswell urasta do rangi narodowego mitu. Jedną z oznak sugerujących, że mamy do czynienia z ewolucyjnym mitem, jest rosnąca rozbieżność wersji.
And one of the signs that it is just an expanding mythology is the divergence of stories.
Zamiast zbiegać się ku jednemu wydarzeniu, opowieści rozchodzą się w różne strony.
Instead of the stories converging on what really happened, stories are diverging.
Zamiast jednego miejsca kraksy mamy już sześć.
Instead of one crash site, we have six different crash sites.
Można wybierać.
You take your pick. Which U F O author do you like?
Tego ufologa cenimy najbardziej, więc wybieramy jego wersję.
You pick his crash site.
And here's just one of those crash site theories.
A oto jedna z wielu teorii. Don i Tom zilustrują swoje ustalenia za pomocą tablicy.
Don and Tom now illustrate their findings using this giant chalkboard.
It is our contention that twenty miles south, southeast of Corona, there was an explosion raining debris down on this particular location.
Z naszych badań wynika, że trzydzieści kilometrów na południowy wschód od Korony doszło do eksplozji, która zasypała ten rejon deszczem szczątków.
Along the trajectory line of the object, a number of bodies would descend at this site two to two and a half miles to the southeast.
Na przedłużeniu trajektorii lotu obiektu znaleziono ciała. trzy cztery kilometry dalej na południowy wschód.
That's site number two.
Along the same trajectory line, the remains of a capsule or even escape pod would then continue on fifteen to seventeen miles before impacting at this site forty miles northwest of Roswell.
To miejsce numer dwa. Pozostała część statku, a może kapsuła ratunkowa, podążała tym samym torem, pokonując jeszcze dwadzieścia siedem kilometrów, by ostatecznie spaść sześćdziesiąt cztery kilometry na północny zachód od Roswell.
We have not yet found this site.
Tam jeszcze niczego nie znaleźliśmy.
We are still searching for this site.
W tej okolicy wciąż szukamy.
As far as I'm concerned, there were two crashes.
Moim zdaniem były dwie lokalizacje szczątków.
I think some of the people who wanted a share of the glory, if you will, of Roswell <laughs> to shine down on have stressed other locations, and those continue to be stressed even long after the data shows that those didn't exist.
Ludzie, którym zależy na sławie, wskazują na inne lokalizacje i będą to robić dalej. Choć wszelkie dane wskazują na to, że ich po prostu nie ma.
It's a it's career builder for many people.
Dla wielu osób to wspaniała odskocznia do kariery.
Uh, books, movies, See, I can't get a thousand dollars for my lecture.
Książki, filmy. Ja nie dostanę tysiąca dolarów za wykład dowodzący, że latających spodków nie ma.
Flying saucers are not real. People just don't want to spend a thousand dollars to hear that.
Ludzie nie zapłacą tysiąca dolarów, żeby to usłyszeć.
If you'll open it up, I'll sign it.
Jeśli otworzysz, podpiszę.
That means you gotta buy it. fourteen ninety.
To znaczy, że musisz kupić.
I wasn't kidding. one hundred sixty-eight minutes.
I'm sitting there, we're chatting, and he elbows me and he goes, "Don, we're sold out.
czternaście dziewięćset pięćdziesiąt. Nie żartuję.
Great show tonight."
Trąca mnie łokciem i mówi, wszystko poszło, piękne przedstawienie.
So now the Roswell story has spawned its own entire industry.
Sprawa Roswell rozwinęła się w całkiem spory przemysł.
All this investigation has stirred up a dust storm of controversy, and the nineteen eighties are spent arguing.
Niezliczone dochodzenia otoczyły sprawę mgłą kontrowersji. Lata osiemdziesiąte wypełniły spory. Były zwłoki, nie było zwłok, talerze, balony, dwa miejsca kraksy, trzy miejsca.
Bodies, no bodies, discs, balloons, two crash sites, three crash sites. It's all very exhausting.
Szalenie wyczerpujące.
Anybody else want a book while I'm signing?
Ktoś jeszcze życzy sobie podpis, póki tu jestem?
But then something really surprising happened.
Ale wtedy stało się coś zaskakującego.
By the early nineteen nineties, the governor of New Mexico is so overwhelmed with calls that he demands from the Air Force some sort of explanation for Roswell.
Na początku lat dziewięćdziesiątych gubernator Nowego Meksyku, zamęczony telefonami, zażądał od sił powietrznych wyjaśnienia sprawy Roswell.
And guess what?
I nie do wiary.
The government actually responded.
Rząd spełnił to żądanie.
Fact versus fiction in the New Mexico desert is not exactly light reading.
Fakty kontra fikcja na pustyni w Nowym Meksyku nie są łatwą lekturą.
After spending thousands of dollars and employing thirty governmental agencies over two years, the Air Force produced a nine hundred seventy-five page report claiming that what really crashed at Roswell was a top-secret project called Mogul.
Kosztem tysięcy dolarów i przy pomocy trzydziestu rządowych agencji siły powietrzne sporządziły dziewięćset siedemdziesięciopięciostronicowy raport, w którym twierdzono, że tym, co naprawdę rozbiło się w Roswell, było ściśle tajne urządzenie badane w ramach projektu Mogul.
What is Mogul?
Czym był Mogul?
Well, it's
Okazuje się, że balonem.
balloon.
To call them weather balloons is a, is a terrible injustice.
Nazwa balon meteorologiczny wprowadza w błąd.
These were not simple weather balloons.
To nie były zwykłe balony meteorologiczne.
They were six hundred foot tall, gigantic physics experiments that had about two dozen weather balloons for the lift.
To były wysokie na dwieście metrów automatyczne laboratoria fizyczne, unoszące się na ponad dwudziestu balonach.
And they had parachutes and rings and ropes and strings.
Miały spadochrony, mnóstwo pierścieni, balastów, linek, a jednym z największych elementów były deflektory wiązki radarowej wykonane z błyszczącego, metalizowanego papieru, który trudno się gniótł.
And uh, one of the main features was the uh, curious radar reflectors uh, that were made of shiny metallic paper, uh, didn't crumple very easily. They didn't switch the debris. What's in the pictures is what you get.
Nikt nie podmienił szczątków. Na fotografiach jest to, co spadło w Roswell.
That's the Roswell incident.
Could it really be that simple?
Czy to naprawdę takie proste?
Could the government just be telling the truth?
Czy rząd mógł zwyczajnie mówić prawdę?
Then why does it take another three hundred page report from the U S government to explain these?
Dlaczego trzeba było aż trzystu stron rządowego raportu, by wyjaśnić zagadkę tych symboli?
Something crashed outside the town of Roswell, New Mexico.
W pobliżu miasteczka Roswell w Nowym Meksyku spadło coś dziwnego.
The U S military says it was a weather balloon called Mogul and released the Roswell Report.
Wojsko utrzymywało, że był to balon meteorologiczny o nazwie Mogul i wydało obszerny raport.
At nine hundred pages, it seems like an awful lot of effort to prove something so straightforward.
dziewięćset stron to sporo, jak na opisanie czegoś tak banalnego.
Some would say it's rather fishy.
Kto mógłby powiedzieć, że coś tu śmierdzi?
Project Mogul is a red herring.
Frankly. Uh, everything about it is wrong.
Program Mogul to wielka blaga.
The characteristics of the material as described by the witnesses out in the field don't match.
Właściwości znalezionych materiałów opisanych przez świadków nie pasują do raportu.
Mogul, yeah, foil kind of stuff that any three-year-old could tear.
Mogul to błyszcząca folia, którą można rozerwać palcami i balsowe listewki, które czterolatek połamałby bez trudu.
Balsa wood sticks that any four-year-old could break. And yet the witnesses say that the I-beam-shaped pieces couldn't be broken, couldn't be burned.
Świadkowie mówili o belkach nie nadających się zgiąć ani podpalić.
Not the same thing.
To nie to samo.
Another thing about Mogul, it was supposedly super secret, extraordinarily secret.
Kolejna rzecz. Mogul miał być programem supertajnym, a nie ma nic tajnego w rozwiązaniach, jakie stosuje się w balonach unoszących nadajniki i całym tym złomie.
There was nothing secret in the technology of the balloon, the radiosonde, you know, all the junk that went with it.
Tajne mogło być tylko ich przeznaczenie.
The only thing that was secret was the purpose.
On page three hundred and two, the Air Force also came up with an explanation for Jesse Marcel's mysterious symbols.
Na trzysta drugiej stronie raportu zamieszczono rozwiązanie zagadki tajemniczych symboli Jesse'ego Marcela.
They claimed it was Scotch tape with flowers on it, donated from a toy company.
Miała to być taśma samoprzylepna w kwiatki, podarowana wojsku przez firmę zabawkarską.
The only witness that I could really vouch for is Charlie Moore, my physics professor, who, who launched the things.
Jedynym świadkiem, za którego mogą ręczyć, jest Charlie Moore, mój nauczyciel fizyki, który wypuszczał te balony.
And he is, you know, a highly respected physicist, and he saw firsthand these radar reflectors with the funny alien-looking symbols, and he must have seen a hundred of those and wondered, I wonder why these toy manufacturing people are putting these funny symbols on our radar reflector.
Jest szanowanym naukowcem i widział na własne oczy radarowe deflektory oraz te zabawne kosmiczne symbole. Musiał ich widzieć setki. Dziwił się, dlaczego oni uparcie drukują te śmieszne ozdóbki na naszych deflektorach. Kolejna zagadka rozwiązana.
There goes another one.
I've seen some of the tape, and it's much wider, much bigger than these, and it, and it, it does show flowers and not this kind of symbol.
Widziałem te taśmy. Była dużo szersza, znaki były większe i były to kwiaty, a nie te dziwne symbole.
So I can compare what they look like, and but it was not what we saw, period.
To nie było to, co widzieliśmy i kropka.
So now that's all cleared up.
Zatem teraz wszystko jest jasne.
Remember this?
Pamiętacie to?
The best of all would be a drop of alien blood.
Najlepsza byłaby kropla pozaziemskiej krwi.
Alien blood.
How about not just alien blood, but an alien head?
A co powiecie na trochę więcej krwi i głowę? Nogi?
Alien legs. In fact, an entire alien.
A może całego kosmitę?
Careful what you ask for. You might just get it.
Uważajcie, o co prosicie, bo może się spełnić.
The infamous alien autopsy footage.
Oto sławny film z sekcji zwłok kosmity.
And this is where it all began. Behind me are markers indicating the supposed crash site of a U F O spaceship and three alien bodies found in nineteen forty-seven.
Wszystko rozpoczęło się tutaj. Stoję obok miejsca, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku podobno rozbił się statek kosmiczny i gdzie znaleziono zwłoki trzech kosmitów.
It is now the mid nineteen nineties.
Połowa lat dziewięćdziesiątych.
The Roswell story had escalated and the Air Force report had stoked the fires of conspiracy.
Historia Roswell jest na ustach wszystkich, a rządowy raport dolał oliwy do ognia teorii spiskowych.
There's so much buzz about Roswell that America had gone alien crazy.
Sprawa jest tak głośna, że Ameryka oszalała na punkcie obcych.
The X-Files, Outer Limits, Star Trek were the top T V shows.
Najpopularniejsze seriale to Archiwum X, Po tamtej stronie i Star Trek.
Independence Day and Mars Attacks were in the movie theaters.
Do kin trafia Dzień Niepodległości i Marsjanie atakują.
I didn't know if it was, and some little creature was gonna come out and get us, or, you know.
Nie wiedziałam, co to jest i czy zaraz nie napadnie na nas zielony ludzik.
People are being abducted. Uh, we're being visited by, uh, extraterrestrials, and it's time for people to awaken spiritually.
Lu- ludzie są porywani, odwiedzają ich istoty pozaziemskie. Już czas, żebyśmy przebudzili się duchowo.
I wtedy?
Then something else emerged, and with suspiciously perfect timing.
Zbieżność czasowa jest bardzo podejrzana.
It was one of the most controversial pieces of film ever to hit T V screens.
Pojawił się nowy ślad, jeden z najbardziej kontrowersyjnych materiałów, jakie pokazano w telewizji.
It's claimed that this is a real alien autopsy, and that the critter being cut up was recovered from the crash site at Roswell.
Film ma przedstawiać prawdziwą sekcję zwłok kosmity, którego ciało znaleziono w pobliżu miejsca kraksy w Roswell.
An Englishman named Ray Santilli claimed he discovered this allegedly authentic, shocking footage from a military cameraman in Florida.
Anglik Ray Santilli twierdził, że dostał ten szokujący materiał od wojskowego operatora na Florydzie.
Recognizing its shock value, Ray was looking for a buyer.
Domyślając się jego wartości, Ray szukał kupca.
Enter Bob Kiviat, a longtime Los Angeles producer of paranormal programming.
Znalazł Boba Kiviata z Los Angeles, doświadczonego producenta programów o zjawiskach paranormalnych.
When I started communicating with Ray Santilli's offices in England, it was very obvious that Ray had waited and hoped that someone like me, network T V experience with U F Os and aliens, would contact him.
Kiedy nawiązałem kontakt z jego biurem w Anglii, natychmiast zorientowałem się, że Ray bardzo długo czekał, że ktoś taki jak ja, producent mający doświadczenie w dziedzinie U F O, skontaktuje się z nim.
As far as I was concerned, if he was claiming he had secured footage of the Roswell event, autopsies of the creature, it sounded so too good to be true.
Jeśli chodzi o mnie, jego zapewnienie, że posiada autentyczne zdjęcia z sekcji zwłok kosmitów w Roswell, brzmiało zbyt pięknie, by było prawdą.
More than a little intrigued, Bob Kiviat boarded a plane to England to see if this footage was worth all the hype.
Bardzo zaintrygowany Bob poleciał do Anglii, by przekonać się, czy film wart jest zachodu.
Ray Santilli took out a tape, he popped it into a machine, and my mouth dropped open.
Ray Santilli wyjął kasetę, wetknął ją do magnetowidu i wtedy opadła mi szczęka.
Looked like a little female alien that was pregnant, because right away my mind's going wild with ideas about what this might be.
Wyglądało to na małą kosmitkę w ciąży. Przez głowę przelatywało mi mnóstwo takich skojarzeń. Miałem wrażenie, że oglądam początek filmu fantastyczno-naukowego.
Looked like a science fiction movie. Then the scene unfolds, and the rest is history.
Potem zaczęła się akcja i reszta jest historią.
I watched the entire autopsy of this creature, pretty much, that the public has since come to know as the alien autopsy, and my, with my mouth hanging open, I'm sure.
Obejrzałem całą sekcję zwłok tego stworzenia. Film znany dziś jako Autopsja obcego, ze szczęką zwisającą mi do pasa.
I, I can't believe I even said a word. Maybe I said, unbelievable.
Albo niesamowite?
Maybe I said, incredible. It looked potentially authentic.
Na pierwszy rzut oka film robił wrażenie autentycznego.
And that all came in my mind as I'm watching it.
Materiał wywarł na mnie ogromne wrażenie. Nie mogłem nie pokazać go amerykańskim widzom.
This will be almost impossible to not show the American public.
Tak się wtedy czułem.
That's what I felt.
Many things have been said about the authenticity of this autopsy footage, but how do we find the
Wiele słów wypowiedziano na temat autentyczności nagrania, ale jak odkryć prawdę?